Zmiana planów! <laughs> To? Proszę pana, to jest Yamaha Niken, to jest przyszłość, k***a, jednośladów, wielośladów i wszystkiego! <laughs> Poszła mała zmiana planów. Miała być jazda testowa Yamaha Niken. Niken, Niken, zwał jak zwał. Miała być to jazda testowa. Natomiast wyszło troszkę inaczej. Wyszło tak, że go biorę sobie od chłopaków z Yamahy. Także dzięki bardzo, Maciej, za umożliwienie nagrania tego materiału na temat Nikena. Świetnie wybiera ogólnie te wszystkie nierówności. Nie czuję w ogóle, jakbym jechał na motocyklu. Nie jest w ogóle sztywny. W ogóle. Ale to jest... Jaki on jest... O kurcze! <laughs> Ja skądś znam to. Jaki zabawowy moto. Jest czym odkręcić też. No tu nie ma przejścia, proszę pana. O, zobacz to! <laughs> Wyczytując z ruchu warg, zobacz to! <laughs> I myślę, że tak można podsumować ten motocykl. Zobacz to! <laughs> Powiem tak. Czuję się, jakbym jechał w ogóle, nie wiem, najnowszym modelem Lambo, ponieważ powiem tak, mało kto, nawet ktoś się nie interesuje motocyklami, jest w stanie oderwać od niego wzrok, ponieważ jest tak ciekawą istotą, ten nasz Niken. <laughs> Pozycja jest w ogóle bardzo wygodna, taka neutralna. Jestem po prostu oczarowany tą pozycją. Nigdy bym nie pomyślał, że trójkołowy motocykl będzie po prostu u mnie wywołał takie emocje. Wygląd jest rzeczą, no, Subiektywną, wiadomo. Facet, kolega, który jechał tym Nikenem jako jazda testowa, zanim wziąłem go od chłopaków z Yamahy, narzekał na lusterka i na to, ile w nich widać. Powiem szczerze powiedziawszy, ja widzę naprawdę wszystko w tych lusterkach. Wystarczyło je dobrze ustawić według mnie. Minusem może być to, że widzę kawałek klamki hamulca i ciężarek, no i troszkę manetki, delikatną ilość manetki. Ale przecież w motocyklowych innych lusterkach, tych, które są na przykład na kierownicy, widać kawałek łokcia. Także i tak pewne pole jest zakryte, więc no, według mnie nie są złe te lusterka i naprawdę da się do nich przyzwyczaić. Może to dlatego, że jestem też przyzwyczajony do tego, że CBR-ka ma swoje lusterka na swojej czaszy. Tutaj jest podobnie. Niken ma te lusterka na czaszy. Studzienki w ogóle nie są problemem dla Nikena, jeśli o to chodzi. Minus jest taki, że no ciężko by było, ciężki temat jest z przeciskaniem się tutaj tym. No tu się przecisnę, no nie? O, tu też się przecisnę. Ale gdziekolwiek indziej to już tak ciężko. Zaczynamy przegląd tego, co tutaj <laughs> dzisiaj mamy w menu. A w menu mamy coś, co w 2018 roku, a raczej pod jego koniec, miało okazać się furtką do wielkogabarytowych i wielkopojemnościowych motocykli, a raczej trójkołowców dla ludzi posiadających tylko i wyłącznie kategorię B. Ale to, dlaczego Niken nie jest na kategorię B, za chwilę. A więc kontynuując, Yamaha Niken 263 kg <laughs> kawału motocykla. Naprawdę jest tutaj ta masa dość spora, no ale wiadomo, mając dwa zestawy zawieszenia z przodu, no gdzieś to musiało być po prostu pochowane. Piec jest zaadaptowany z Yamahy MT-09, ma 115 koni, pojemności 850 ccm. Przyspiesza to bardzo dobrze, bardzo zrywnie, nawet na swój gabaryt i na masę jest bardzo fajnie wyważona, a środek ciężkości jest według mnie położony idealnie. Jeśli chodzi o to, w czym Niken się najlepiej odnajduje, to wszelkie nierówności na drodze i zakręty. Wszystkie nierówności po prostu traktuję jak samochód.
Chłopaki jeszcze się ciągle jarają <laughs> Nikenem. Jeszcze się nie opanowali z jej widokiem, zresztą jak 90% społeczeństwa. Ale prawda jest taka, że Niken zachowuje się na wszelkich nierównościach jak samochód. Po prostu łyka je jak po prostu jakiś SUV i naprawdę nie czuć tych wybojów. Po prostu jeśli jednym kołem wiedziesz, no to drugie ciało cały czas trzyma. Ten gabaryt z przodu może na początku przerażać, jak bardzo szeroki on jest, ale naprawdę idzie się do tego szybko przyzwyczaić i później nie przeszkadza on. Według mnie jest to motocykl w ogóle stworzony na jakieś wypady właśnie za miasto, tak jak teraz jedziemy. No bo nie ukrywajmy, w korkach ciężko będzie wam się przyciskać czymś, co ma z przodu taki wielki zestaw zawieszenia i jest tak szerokie. Nie ukrywajmy, to nie zostało do tego stworzone. Natomiast jeśli chodzi o właśnie jakieś wypady poza miasto, to myślę, że bez problemu może konkurować z po prostu innymi turystykami. Ogólnie jedno, co może przeszkadzać, to to, że w zakrętach ten tył ucieka. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki drift, chociaż koledzy mówią, że z tyłu jak się za mną jedzie, to właśnie to wygląda, jakbym właśnie szedł bokiem. Ale czuć. Jest to do opanowania jak najbardziej, to nie jest jakiś niekontrolowany uślizg, tak, tego koła, ale czuć, że ten tył ucieka trochę na większych zakrętach. Bardzo chciałem się tym <laughs> motocyklem przejechać, właśnie w związku z tym, że w 2018 roku <laughs> krążyły wokół niego różne legendy, że zaczęło się od tego, że polski rząd wpadł na pomysł udostępnienia posiadaczom prawa jazdy kategorii B jazdy na motocyklach trójkołowych, znaczy na motocyklach trójkołowych, na trójkołowcach po prostu, tak? Nie określił przy tym mocy ani pojemności, jaką miałyby być objęte te no bo to już wieloślady. Przez co właśnie powstały różne legendy, że ludzie nagle zaczną kupować Nikeny, które mają po 115 koni i 900 pojemności. Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? No, nawet sama Yamaha w swoim oświadczeniu, gdy tylko dowiedziała, Yamaha Polska, gdy tylko dowiedziała się o tym, że takie plany są w rządzie, wydała oświadczenie, że tak, okej, kupujcie sobie Nikena na kategorię B. Yamaha wydała oświadczenie, że tak, okej, kupujcie sobie te Nikeny posiadacze kategorii prawa jazdy B, natomiast my jako Yamaha polecamy, abyście jednak wzięli udział w jazdach doszkolających specjalnie z Nikena organizowanych przez Yamahę. Do tego oczywiście nie doszło, no bo Niken się okazał niezgodny z dyrektywą Unii Europejskiej, którą tutaj właśnie wklejam, co zresztą też znajduje się na oficjalnej stronie Yamahy Polska. Więc ogólnie wszystkie filmiki, które były w zeszłym roku ukazane jako Niken na prawo jazdy kategorii B, będziemy jeździć trójkołowcami na kategorię B, 115 koni na kategorię B. Te wszystkie filmiki można wziąć, usunąć albo nie wiem, co z nimi zrobić, ogólnie wsadzić między bajki, ponieważ do tego nigdy nie doszło i do tego raczej nie dojdzie, żeby osoba, która 3 lata jeździ po drogach jako użytkownik samochodu, dosiądzie motocykla, bo to jest motocykl, działa w nim przeciwskręt, działają na niego wszystkie siły, które są na jednośladzie. Nie będzie taka osoba po prostu nigdy w życiu wpuszczona na motocykl po tak po prostu małej ilości kilometrów i ogólnie doświadczenia. Także jeśli ktoś chce jeździć Nikenem i chciał to robić na prawo jazdy kategorii B, bardzo mi przykro, <laughs> musicie zrobić pełne A. To jest motocykl, który ma 900 pojemności, no i taki łapie się w kategorię pełnego A. A ja sobie wjadę w to, o, hopa! Nie no, pięknie to jest. On tak to wybiera te wszystkie, no mówię, jest jak jazda samochodem. A co tu za mgła? A, i jeśli chodzi ogólnie o aspekt szpanerstwa, nie? I o aspekt tego, co przyciąga wzrok, nie? To wszystkie motocykle, wszystkie R1, wszystkie CBR-ki, wszystkie Gigsy, wszystko coś, co jest piękne i się świeci, wszystko przy Nikenie można schować głęboko do garażu, bo osoba, która wyjedzie na tym, na miasto, to na nią właśnie wszyscy będą patrzeć. Nie sposób przejść obok po prostu Nikena obojętnie i no mówię, nawet osoby, które nie lubią motocykli, spojrzą, powiedzą, co to jest, co to się tutaj właśnie stało. Nowość. Tak jak dla mnie to też jest nowość. No i powiem wam naprawdę, te lusterka, ja nie wiem, ktoś musiał mieć je źle ustawione, nie? Bo te lusterka, one naprawdę są spoko. Naprawdę są spoko. Nic im nie brakuje. Nic. I naprawdę nawet nie muszę głową wykonywać jakichś zbędnych ruchów, żeby cokolwiek zobaczyć. Także ogólnie ustawienie lusterek daje dużo i nie są one w żadnym wypadku złe. <laughs> Niken ogólnie jako ciekawostka powiem, że oznacza dwa miecze w języku japońskim i pewnie <laughs> odnosi się do tych dwóch kół z przodu. Także bardzo trafna nazwa, też chylę czoła dla marketingowców z Yamahy. <laughs> I wracając, dla kogo jest ten Niken? Mówię, dla ekstrawaganckich użytkowników motocykli, którzy... Mówię, dla ekstrawaganckich motocyklistów, którzy lubią zwracać na siebie uwagę, jadąc przez miasto, lubiących wypady za miasto w takim stopniu, że chcą łykać po prostu zakręty jak żadnym innym motocyklem oraz wszelkie nierówności, jak turystykiem. A do tego nie boją się po prostu na każdym przystanku opowiadać historię tego motocykla i dlaczego on właśnie wygląda tak, jak wygląda. To właśnie do takich ludzi jest Yamaha. Niestety z jakiegoś powodu, nieznanego mi, ani najstarszym Indianom, GoPro postanowiło przestać nagrywać wczoraj, centralnie przed tym, jak mieliśmy wjechać na winkle. Także taka super tranzycja do dnia drugiego, przerywnik mały. Jedziemy na te... Znaczy, przepraszam, nie na winkle, na wertepy, tak? Na wyboje, na bardzo wyboistą drogę. A naprawdę była świetna. No i jadę tam jeszcze raz po prostu i no, chcę po prostu to jeszcze raz to przeżyć z wami wszystkimi. <laughs> Także część druga jeżdżenia najbardziej rzucającym się w oczy motocyklem na świecie. <laughs> A, odpowiedź czemu jadę na te wyboje. Odpowiedź jest banalnie prosta. To są te same wyboje, na którymi miałem nieprzyjemne doświadczenie na Ducati Diavelu. A Niken spisał się wybornie. Dzień dobry, panie policjancie. Wiem, jesteś bardzo zaciekawiony. <laughs> To jest w ogóle mega przypałowe <laughs> coś, czym można się poruszać po mieście. Nie ma bardziej przypałowej rzeczy, nie? Jeśli nie chcecie mieć jakiejkolwiek kontroli policyjnej, Niken nie jest zdecydowanie motocyklem dla was. No, wiem, nie idzie oderwać wzroku. Wiem. <laughs> No, wiem. <laughs> Mężczyzna, kobieta, starszy, młody, nie ma różnicy. Niken przyciąga po prostu wzrok wszystkich. Bez wyjątków. Po prostu jesteś, wyjeżdżając na Nikenie na miasto, jesteś po prostu gwiazdą rocka podczas tournée i wszyscy chcą to zobaczyć. Wszyscy. Wszyscy chcą cię zobaczyć.
No mówię, <laughs> ludzie z wózkami, siema, ludzie z wózkami, wszystko, wszyscy. Wszystko staje się trywialne, gdy widzisz Nikena na ulicy, po prostu. Czy to jest atut? Dla kogoś, kto chce się wyróżniać? Tak, na pewno, na pewno jest to atut. <laughs> No. <laughs> Ja, po prostu reakcje ludzi to jest najlepsze, co jest na Nikenie. O Boże. No. <laughs> O ja. No po prostu żaden motocykl nie robi takiego wrażenia <laughs> jak Yamaha Niken. Tutaj właśnie Niken czuje się najlepiej i pomimo, że nie wygląda, to spełnia rolę świetnego turystyka i wyłapuje wszystkie nierówności, jakie tylko napotyka na drodze. Wczoraj niestety nie nagrało się to, co działo się przede mną, jak jechał przede mną kolega na Z750. Można było zauważyć, jak stabilnie jadę ja, a jak niestabilnie jedzie on. Zresztą słychać to w moim głosie i widać, jak wygląda... Co to za wywóz? Widać, jak wygląda przede mną droga, jak bardzo jest połatana i widać i słychać, myślę, że jak mało trzęsie mi się głos po prostu podczas wypowiadania kolejnych słów. I skoro już jesteśmy w tych pięknych naszych trójmiejskich lasach, kilka słów, jeśli chodzi o podsumowanie samego Nikena. I myślę, że bez problemu dam radę podsumować go, jadąc po tej drodze, ponieważ bez problemu dałem radę się wypowiedzieć. A więc, czy jest kontrowersyjny? Tak, na pewno jest kontrowersyjny. Jest kontrowersyjnym motocyklem, ponieważ no, sam jego wygląd. O, proszę, jakie dziury. Obojętnie jaka dziura, obojętnie jaka dziura, on wszystko wyłapuje. Proszę. Wszystko. No. Czy jest kontrowersyjny? Tak, jest kontrowersyjny. Jest bardzo kontrowersyjny właśnie w związku z tym, że jak wygląda. Czy zwraca na siebie uwagę przez to? Tak, jest, no jest bardzo lancerski. Jeśli byłoby można coś określić Lamborghini albo McLarenem wśród motocykli, to zdecydowanie to miano przypada Nikenowi. Nie jakiemuś Ducati, tylko właśnie Nikenowi za swój ekstrawagancki wygląd. Ale najważniejsze w Nikenie jest to, że oprócz tego, że jest kontrowersyjnym motocyklem, zwracając na siebie uwagę, jest to, że jest bardzo praktyczny. Fakt, siedzi się dość wysoko, jest to pozycja, no, typowo turystyczna.
I chyba taka właśnie miała być, bo Niken jako turystyk sprawdza się wybitnie. I jako zabawka na zakrętach też sprawdza się wybitnie. I jest to jeden z niewielu motocykli, o którym mogę powiedzieć, że nie znalazłem na niego haka i nie mam na niego minusów. Także ja z całego serca polecam. To były wspaniałe 2 dni z Yamahą Niken. Dziękuję i do następnego. Cześć.